A teraz, drogi widzu, zgadnij, jaki to skin i napisz w komentarzu. Hej, cześć, siemanko, z tej strony Outsider, to jest całkiem nowy sklep Fortnite, ale zanim go wam pokażę oraz te wszystkie skiny, które są dzisiaj w sklepie, chciałbym przypomnieć, że po tym filmie robimy losowanko na tysiąc fodolców i aby w takim losowaniu wziąć udział, trzeba być oczywiście po pierwsze subskrybentem kanału, po drugie stawić łapkę w górę oraz komentarz. A ja mega mocno dziękuję wszystkim osobom, które tak licznie wspierają mnie w sklepie moim kodem Outsider myślnik YouTube, bo to dzięki wam mogę robić tyle losowań. A ukrytym skinem jest Muchołapek. No ale dobra, słuchajcie, ja już nie przedłużam i lecimy ze sklepem. A dzisiaj w sklepiku mamy taki oto zestaw, a jest w nim Taro, taki oto skiniacz. W sumie wygląda ogólnie w porządku, nie jest to zły skin, nie mogę powiedzieć, żeby był jakimś złym skinem, co prawda tysiąc pięćset fodolców. Natomiast wydaje mi się, że cena jest jak najbardziej warta tego skina. Oczy-, oczywiście o ile komuś przypadnie do gustu, bo niekoniecznie musi się każdemu podobać. Patrzcie, jakie ma fajne rogi, patrzcie, jakie ma fajne niebieskie włosy, patrzcie, jakie ma fajne niebieskie wypięte pośladki. Co? Nie, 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 Patryk, co? Dobrze, ogólnie fajnie taki uzbrojony. Mi się podobają zawsze skiny, które mają jakieś elementy uzbrojenia. On ma w sumie takie fajne naramienniki, jak widać. Patrzcie, jakie wyraziste w ogóle ma ten uzbrojenie, powiedzmy, i zamaskowanie palców. To jest ogólnie coś, co mi się podoba. Oj, aż mi się wyłączył z wrażenia. Tak samo nogi, nie? To też w sumie fajnie wygląda. Co prawda ta kokardka tutaj tak nie do końca, ale znowu naramienniki są ok. Fajny skin. Ogólnie do brania, kurczę. Do brania skin jak nic, słuchajcie, fajny. Mi się podoba. Przynajmniej dla mnie. Każdy ma inny gust. Oprócz tego jest Nara, jego koleżanka, to już tak pokrótce pokażę, bo nie będę za bardzo się na nią rozpowiadał. Patrzcie, tu ma jakiś chyba element uzbrojenia, e, po części biżuterii. Też ma fajne, powiedzmy, takie e, ochronne na ręce elementy zbroi. To też w sumie bardzo mi się podoba. Bierają mnie postacie, które mają takie, powiedzmy, elementy, jakieś tam uzbrojenie. To jest to, jest to, w czym się odnajduję. Dobrze, dalej jest Strażnik Bram. Taki oto zbierak. Nie ukrywajmy, to nie jest zbierak, który powala na kolana. Jest to taki, powiedzmy, średni zbieraczek. E, dalej jest latający karp, jedna z dziwniejszych lotni. Weź, jak to w ogóle wygląda? To jest otwór. To jest otwór do czarnej dziury? Czy, czy... Nie wiem. Ciężko opisać, słuchajcie, co tam się kryje w tym karpie. Okej, dalej mamy Śnieżnego Śmiałka, czyli jeden z takich bardziej pozytywnych skiniaczy, który trafił do sklepu już w sumie dość niedawno. Czyli taki oto fajny, fajny śnieżny śmiałek. Zobaczcie, jaką ma marchewkę. Chyba w stanie spoczynku. <laughs> Taki oto żarcik. Dobrze, oprócz tego ma e, swojego bobaska na plecach. Tak, idzie z nim na wojnę. Jak widać, a tutaj ma chyba... E, tak, to są granaty, tylko chciałem zagrać w sposób humorystyczny jakimś słabym żartem, który okazałoby się, że byłby zbyt e, mocny i jednak sobie to oszczędziłem. Dobrze, także tak wygląda mniej więcej śnieżny śmiałek, oto on. Też fajnie w sumie, że ma uzbrojenie, ale to, no, no w sumie nie musiałbym mieć. Oprócz tego jest ten sopel.
Jeden z lepszych zbieraczków, dlatego go szybko wyłączamy, bo w sumie już go widzieliście parę razy. Ten zbierak już ostatnio był w sklepiku raz, drugi, w sumie chyba trzeci nawet, więc widzieliście już go. Zamaskowana Gwiazda to też jeden ze skinów, który był chyba na przestrzeni ostatniego miesiąca w sklepie. Sierpoki też jest raz na miesiąc i też był w grudniu w sklepiku, także też go widzieliście. Piracka Bandera mm, też była chyba na przestrzeni, nie wiem, ale ten skin, to, to jest jeden z tych, jedna z tych lotni, która też tam gdzieś się powiela, jak najbardziej. Dobra, specjalista, nie ukrywajmy, nic ponadto akurat w tym przypadku nadzwyczajnego. Taniec krzyżowaniec, ogólnie spoko emotka. Tum, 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 tum. No i mamy w tym przypadku powolne oklaski. Ok, no i słuchajcie, w taki oto sposób kończymy dzisiejszy sklepik. Ja tylko wam powiem, że dzisiaj nie będzie wstawki z gierką, tak jak była wczoraj, z tego względu, że staram się pracować nad formatem i zastanawiam się, czy te wstawki nie robić w taki sposób, że po nagraniu gierki będę wycinał powiedzmy niektóre momenty i starał się ją przyspieszyć tak, żebyście nie musieli oglądać całego materiału, który trwa powiedzmy tam piętnaście dwadzieścia minut, a po prostu to wszystko jakoś tak troszeczkę usprawnić i zostawić dla Was tylko najlepsze momenty. Także aktualnie pobawię się formatem, a jak zdecyduję, jaką formę wybiorę, to będą dalej wstawki prawdopodobnie do sklepów. Dobrze, słuchajcie, moi drodzy widzowie, ja się dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału, trzymajcie się w takim razie, no i fajnie, że wpadliście. Także strzałka, cześć!